Szanowni Państwo, nasz uniwersytet to nie tylko tradycja. To nie tylko piękny barokowy gmach główny naszego uniwersytetu, ale także nowoczesne wnętrza Wydziału Biotechnologii, Informatyki, Matematyki. Jesteśmy nastawieni na badania. Ale jak dopasujemy do tego prawo, którym rządzimy się? Jak dopasujemy do tego nasz statut? Kiedy prowadziłem kampanię w trakcie wyborów rektorskich, mówiłem, że potrzebujemy zmiany naszego statutu. Ale nie chodzi tutaj o zmianę po to, żeby wprowadzać kolejne elementy, które skomplikują naszą sytuację prawną. Wprowadzamy zmiany, ponieważ statut powinien odpowiadać naszej strategii. Mamy bardzo ambitną strategię, ale statut, który został uchwalony, nie odzwierciedla tego, co w niej jest najważniejsze. Zobowiązaliśmy się wspierać badania naukowe najwyższej jakości dydaktykę. W mojej ocenie w chwili obecnej nasz statut nie akcentuje tych wartości. Czym jest nasz statut? To, czym posługujemy się obecnie, jest przede wszystkim sposobem na zatrzymanie zmian. Natomiast to, czego potrzebujemy, to dopasowanie naszego stanu prawnego do tego, czego sami chcemy. Do wspierania najwyższej jakości dydaktyki, do wspierania światowej jakości badań, relacji międzynarodowych, nawiązania bliskiej współpracy z otoczeniem. Jeśli chcemy zrealizować te wartości, dla których ustanowiliśmy naszą strategię, musimy dokonać rozważnych zmian w naszym statucie. Szanowni Państwo, chciałbym, żebyśmy dobrze się rozumieli. Nasz statut ma swoje dobre strony. Pozwolił nam przejść spokojnie, współpracując w ramach naszych zespołów, okres, który był dla nas bardzo trudny, okres największych zmian wdrażania nowej ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym. Ale czy to nas satysfakcjonuje? Jeżeli spojrzymy na te nowe elementy, które wprowadziliśmy do statutu po to, żeby dostosować go do nowej ustawy, okaże się, że coś zgrzyta. Bardzo bym chciał, żebyśmy pomyśleli, jak te zgrzyty usunąć. Otrzymujemy informacje z ministerstwa, że nasz statut wymaga zmian, ale dla mnie dostosowanie statutu do ustawy to pewna oczywistość. Natomiast liczy się coś więcej. Co chcemy wprowadzić do tego statutu, by odpowiadał on naszym potrzebom? Szanowni Państwo, jeśli myślę o tym, jak zmieniać statut, to nie zastanawiam się nad głębokimi zmianami strukturalnymi. Moglibyśmy je zrobić.
Ale to, czego my potrzebujemy przede wszystkim, to jeszcze raz bardzo mocno to podkreślę, stworzyć taki statut, który będzie wspierał nasze marzenia, nasze dążenia, który będzie wspierał przekształcenie tego, co było, to, co de facto jest teraz w naszym statucie, w to, co będzie. Przekształcenie naszego uniwersytetu w nowoczesną uczelnię, taką, która będzie przyjazna badaniom, dydaktyce, współpracy z otoczeniem. Jeśli więc chcemy zmian, spróbujmy sami odpowiedzieć na pytanie, czego potrzebujemy. Bardzo Państwa zapraszam do tej wycieczki w głąb naszego prawnego otoczenia i do poszukania pytań i przesłania nam odpowiedzi. Co potrzebujemy zmienić? Szanowni Państwo, w miejscach takich jak to laboratorium na Wydziale Biotechnologii rodzą się zmiany, rodzi się przyszłość. Te zmiany nie są spektakularne, nie buduje się tutaj lasera, ale od tych zmian zależy kształt naszego życia za 10-20 lat. Szanowni Państwo, zmieniamy nasz statut, chcemy go zmienić właśnie w ten sposób. Drogą być może niewielkich, ale kluczowych zmian, które zmienią sens funkcjonowania uniwersytetu. Bardzo Was zapraszam na 3-tygodniowe konsultacje. Do 5 października przesyłajcie swoje uwagi na adres statut2020@uwr.edu.pl. Bardzo Was proszę o zachowanie swoistego formularza, złożenie Waszych uwag z trzech części. Który zapis statutu chcielibyście zmienić? Jak chcielibyście go zmienić z konkretną treścią i przede wszystkim, jak ta zmiana odnosi się do naszej strategii. Bo, proszę Państwa, zależy mi na tym i bardzo mocno będę to podkreślał. Te zmiany nie mają mieć charakteru swoistego olśnienia kogoś naszymi świetnymi pomysłami. Zostawmy to na bok. Skupmy się na tym, co jest najważniejsze dla naszego funkcjonowania, dla naszego codziennego prowadzenia badań, dydaktyki, współpracy z otoczeniem, nawiązywania kontaktów z naszymi partnerami z zagranicy. Ja głęboko wierzę, jestem o tym przekonany, że mamy świetne pomysły, dzięki którym nasz statut pomoże nam stworzyć bardzo szybko dynamiczną, prężną, nowoczesną uczelnię. Liczę na Was i mam nadzieję, że razem uda nam się ten cel osiągnąć.